Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam Was dziś do przygotowania najprostszej i jednocześnie jednej z popularniejszych pizz. Przygotujemy pizzę Margheritę. Historia jej powstania datuje się na końcówkę dziewiętnastego wieku, kiedy to w Neapolu słynny pizzaiolo Raffaele Esposito przygotował ją na cześć wizyty Reginy Margherity. Pizza rzeczywiście nie jest trudna do zrobienia. Wystarczy ciasto drożdżowe i kilka prostych dodatków. Mozzarella, sos pomidorowy, oliwa z oliwek i świeża bazylia. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu na pizzę Margheritę i zachęcam też do odwiedzin na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej przepisów kulinarnych. A jaka pizza smakuje Wam najbardziej? Podzielcie się tym w komentarzach.
Cold, you walked away, you left me there with nothing to say. I was
Drożdże rozkruszyłam, roztarłam z cukrem, zalałam ciepłą wodą, a teraz dodaję odrobinę mąki i mieszam, żeby uzyskać konsystencję gęstej śmietany. Przykrywam miseczkę i odstawiam do wyrośnięcia w ciepłe miejsce bez przeciągów na kilka, kilkanaście minut. Drożdże powinny podwoić swoją objętość. Następnie dodaję je do przesianej mąki, wymieszanej z solą. Dokładnie i energicznie wyrabiam ciasto, a w trakcie wyrabiania stopniowo dodaję oliwę z oliwek. Kiedy ciasto jest miękkie i odrywa się od ręki, odstawiam je do wyrośnięcia. Przykrywam i wstawiam w ciepłe miejsce bez przeciągów na około jedną dwie godziny albo nawet na całą noc. Wyrośnięte ciasto ponownie zagniatam, dzielę na cztery części, a każdą rozwałkowuję cienko na placek o średnicy około trzydziestu centymetrów. Jeśli pieczesz pizzę na kamieniu do pizzy, rozwałkuj ciasto bezpośrednio na drewnianej łopatce wysypanej mąką. Jeśli do wypieku używasz blaszek z piekarnika, rozwałkuj ciasto na stolnicy, a następnie wyłóż na blaszkę wysmarowaną oliwą z oliwek. Ciasto smaruję po wierzchu pomidorową pulpą albo pomidorami, które wcześniej sparzyłam, obrałam ze skórki i usunęłam pestki, a następnie zmiksowałam w blenderze. Dodaję pokruszoną mozzarellę, skrapiam oliwą z oliwek i wstawiam do piekarnika nagrzanego do dwustu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Na kamieniu pizzę piekę przez około siedem do dziesięciu minut, a na blaszce przez około piętnaście dwadzieścia. Pizzę najlepiej piec na specjalnym programie do wypieku ciasta drożdżowego i chleba albo w złączeniu. Pizzę z blaszki po upieczeniu możesz położyć na ruszcie, żeby pod spód dostało się odrobinę powietrza, które delikatnie go podsuszy.
Down so low, you broke me down
Po upieczeniu trzeba jeszcze tylko udekorować pizzę świeżą bazylią i pokroić na kawałki. Życzę Wam smacznego, udanej pizzy i zapraszam po więcej przepisów na pozytywna kuchnia kropka p l.
Be where you don't wanna go.